manko. Konrad z tej strony, z kanału W Roli Głównej. Jeżeli ktoś ogląda ten kanał, to wie co się tu dzieje, a jeżeli ktoś jest pierwszy raz, to niech wie, że mam zamiar tworzyć gospodarstwo. Coś się dzieje. Małymi kroczkami, powolutku, ale coś się dzieje. Do przodu cały czas podążam. I ostatnio Was wprowadziłem, że coś urosło. Co urosło? Zobaczycie wszystko po kolei. Chciałem Wam pokazać od razu, ale to mógł być za duży szok. W każdym razie wprowadzę Was po troszeczku, i wydaje mi się, że to, co mam już nagrane gdzieś, to wrzucę w kilka filmów i po prostu będę chciał to nadrobić, ten czas, który straciłem na nagrywanie, na udostępnianie, bo na pewno na działce nie To zobaczycie sami. W każdym razie, yy, tak jak ostatnio był wrzucony film pełnometrażowy, można powiedzieć, z uprawy. No to po uprawie wiadomo, jest siew. Więc dzisiaj chciałem Was zabrać trochę w podróż w czasie i pokazać i pokazać Wam jak, jak się sprawowała hasja, jak przy tym chodziła sześćdziesiątka, także dzisiaj będzie siew. A potem sukcesywnie spróbuję, spróbuję już nie, nie robić sobie takich zaległości i, i nagrał Wam to co Was ominęło plus kolejne jakieś bieżące do wiosny teraz myślę, że będę miał trochę, trochę luzu z połączenie chociaż mi chodzimy, to i tak nie próżnuje. W każdym razie zapraszam Was na siew! prowadzenie było. No to teraz bierzemy się za próbę kręconą. Bierzemy dzisiaj na warsztat facelię. Mam tutaj około 20 kg. Zasypiemy wszystko. Na ten kawałek, co jest u mnie, powinno wystarczyć. Skrzynię już sobie wstępnie przeczyściłem. Mam nadzieję, że żadnego babola nie strzeliłem. Źle, jak myślicie? Będzie dobrze? Oby jest kurde, wziąć sobie jakiś owies albo żytko. Na początek. Nie, kurde, od razu facelię drobny wysił. Dobrze, nauczymy się. Wszystkiego się nauczymy. Na worek odrzucić na bok Zastanawiałem się. Zastanawiałem się ile, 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 no i tak chyba zdecydowałem, że tak 12 13 kg powiedzmy na hektar spróbuję wysiać. Tam dużo nie ma, także ten 20 kg worek powinien mi na pewno wystarczyć. Hmm. Powinien mi na pewno wystarczyć ten 20 kg worek, także tylko teraz sobie to rozprowadzę. że Wam powiem, myślałem, że tego mniej będzie w Syp. Ale nie jest źle. Dobra. Nie mam żadnej instrukcji do niego. więc wszystko to, co Wam mówię, to wiem z internetu. I trochę z takiego tam, można powiedzieć, własnego, z jakiegoś tam widzi mi się. Wiem, że trzeba wykonać 20 obrotów, bo są koła 16. Spróbujemy coś tutaj. Przesadziłem z przymknięciem tych, nic się nie sypie. Nie wiem o co tu chodzi. przesadziłem trochę. Może trochę otworzę. Ja to wszystko na oko robię. Nie ma żadnej wiedzy podpartej książkami czy czymkolwiek. Ja tu robię wszystko na oko, bo mówię, nie mam instrukcji. Za bardzo wiedzy też nie mam skąd czerpać To się coś kręci, ale czemu do rynienki nic nie leci a to jest ważne pytanie. To jest ważne pytanie. I dzisiaj chyba mamy pierwszego jakiegoś więc no, Spróbujemy na razie przestawić denka. Może to coś pomoże. To jest najgorsze Że kurde nigdy tych nasion nie widzę nie powinny lecieć mi tutaj do ryniki A widzicie Chyba szczelełem Babola Nasmarowałem, a to powinno być wciul suche Teraz mi się będą kleić Muszę to wysuszyć Nasmarowałem, bo mi się nie chciały aparaty podziałowe przestawić. Powróć. Nasmarowałem, bo mi się nie chciały aparaty wysiewowe yy, przestawiać. Ta dźwignia nie chciała mi chodzić. A widzę, że teraz mi się nasiona do tego kleją. Więc spróbujemy jedną rzecz zrobić, tak na chwileczkę, na próbę. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Dosłownie na momencik. No i nie wiem, zakosztuje trochę pracy. Na no, szczęście w tym wypadku nie pieniędzy. W każdym razie nie chciało chodzić, prawda? No to przesmarowałem, no, ale jak przesmarowałem, to się zaczęły nasiona kleić i trzeba było to trochę wszystko wysuszyć i zresztą nawet jeszcze są. Mam nadzieję, że widać. Są jeszcze gdzieś tutaj te... przyklejone nasionka, gdzie gdzie? W każdym razie już ustawiłem mniej więcej. Ustawiłem do tego stopnia, że nasiona po prostu lecą. Yy, jeden mankament tutaj. No brakuje mi takiej osłonki, przez co mi tutaj bardzo uciekało. I musiałem, musiałem całą tą zapadkę, no już nie widać. Musiałem całą tą zasłówkę do końca wcisnąć, żeby mi no po prostu nie uciekało. Facelia jak widać jest bardzo drobna. I, no i to nadmiernie się sypało. Dobra. To co, robimy 20 obrotów, rynienka jest pusta, robimy, robimy 20 obrotów i zobaczymy, ile tego wyjdzie. Jak mówię, planuję jakieś 12-13 kg na hektar, czyli podzielić to na 1 ar to będzie około 120-130 g. Dobrze liczę? Chyba dobrze. Dobra. Kręcę kołem, będę miał pewność, że jest 20 obrotów. Raz. Dwa trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, 11 12 trzynaście, czternaście, 15 szesnaście, siedemnaście, 18 19 20 ja bym powiedział dosyć skromnie to wyszło, no ale zobaczymy co tutaj wyjdzie z tego ale 120 gram to raczej to nie będzie ja widzicie, człowiek pierwszy raz coś robi to jest zestresowany trochę yy, odłożyłem na chwilę kamerę, a wziąłem się za, za ustawianie. W każdym razie przestawiłem Yy, trochę, nie wiem czy to widać, czy nie widać. no W każdym razie wyszło mi prawie 290, także trochę przegwiałem. Yy, co teraz będę chciał zrobić? Może zacznijmy od tego co zrobiłem już, mianowicie otworzyłem, otworzyłem do końca yy, te zasuwy, Zobaczymy co to będzie. No i tutaj ustawiłem trochę tak na wyrzut, bo na maksa. Ale mniej więcej na połowę będę chciał to będę chciał to na połowę ustawić, czyli trzeba tu teraz poluzować. Dobra, ustawimy tu na mniej więcej 40. Zobaczymy, co to mi pomoże. Odkręcamy, zerujemy i na 40. Może głupi chłopski rozum, ale tak by mi to wychodziło, nie? Skoro było 300, 100, na to połowa powinno być ok. raz kolejny raz dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć dziesięć jedenaście dwanaście trzynaście czternaście piętnaście szesnaście siedemnaście osiemnaście Dziewiętnaście, No i widzę, że już będzie za mało. Eee, a, tu się zachowałeś Cyk. Cyk. No, zważymy, zważymy. Będziemy mądrzejsi. Uwaga, już się pewnie, oczywiście. Wyłączyła. O, teraz wyszło 80. No to co, damy na 60. Celowanie to jest głównie nie robota, można powiedzieć, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nie ma instrukcji, trzeba sobie radzić bez swoją drogą, jak ktoś ma taki bądź podobny siewnik i wie, albo inaczej, i chca, chciałby się podzielić informacją. Co dokładnie ta skala oznacza, to ja chętnie się dowiem. No, tak jak mówię, od poprzedniego właściciela to się dowiedziałem. A tu się tak ustawiało i to było dobrze. No i tyle się dowiedziałem. A chciałbym wiedzieć, co to dokładnie oznacza. Na filmikach też widziałem, a tu jest ustawione, to jest dobrze. Może dla jest dobrze, ale nie dla mnie. No, ja chciałbym wiedzieć, co to oznacza. Zero. Dajmy 60, coś koło tego. W sumie to nie wiem, czy nie powinienem z jednego obrotu więcej wykonać, bo przecież mam jeden lejek zamknięty, ale zobaczymy. To 40 wychodzi. A dobra. Pokusimy się jeszcze raz. Zrobimy cyk weszło weszło. Dobra. ja się tutaj będę bawił, żeby uzyskać. Aby uzyskać odpowiednią e, wartość, a kamerkę podłączę do ładowania. Bo chcę coś na polu nagrać, a mi się bateria rozładuje. W sumie wam nie pokazałem. No, nie jest to szał, ale, ale coś tam się podrównało. Fajnie to pole dwa razy przejechałem. Jedną, drugą. Jeszcze mięciutko jest nawet. E, no, także tak to się fajnie zaprezentowało. Ja już jestem jak widać. Gotowy. Próba kręcona zrobiona. Ustawiłem to ostatecznie na 50 około chyba 4, 53, 54, coś takiego to ustawiłem. E, co dalej? Hm, co dalej? Kurde. Pierwszy się w moim życiu. Zobaczymy co z tego wyjdzie. Zobaczymy co z tego wyjdzie. Jednego jestem pewny, to nie ma tutaj dwóch zdań nawet, będą Żydy, jak nic będą Żydy, bo tutaj mam ten, jak się to nazywa, tak jak mówiłem, nie? rąbnięty mam blokadkę, można tak powiedzieć, żeby mi się na nie wysypywały, więc jest zamknięta jedna rurka, nie będzie mi przez tą siało, przez tą ostatnią nie będzie mi siało, więc zostaje mi tutaj nic, no zobaczymy co to z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak to będzie szło. Nie wiem, ale chyba, chyba dzisiaj próbuję na razie bez znaczników. Wszystkiego się muszę nauczyć. Na wszystko jest potrzebny czas, a ja dzisiaj trochę czasu już zaczynam, że tak powiem, zaczyna mi czasu dzisiaj brakować, także spróbuję to nie w pośpiechu, ale dosyć sprawnie chciałbym to obsiać, także próbuję. Próbuję. Wsiadam i próbuję. A, jeszcze jedna fajna rzecz. Tak mi tłumaczył poprzedni właściciel, i rzeczywiście to ma fajne zastosowanie. To jest taki skobelek, tak to tak sobie nazwijmy, dorobiony właśnie przez, przez poprzedniego właściciela. Mianowicie chodzi o to, że teoretycznie te blaszki są do zabezpieczenia. Są do zabezpieczenia, żeby się nam te lejki nie wysunęły. Ale, w drugą stronę. No to już takiego zabezpieczonka nie było. No i teraz powiem Wam, że fajnie, fajnie. To teraz wygląda jak jest w jedną, drugą stronę. To jest wszystko sztywne. Tutaj się nic nie powinno zadziać, nic nie powinno wysunąć. Także moim zdaniem. Także moim zdaniem jest, jest git. Dobra, to ja wsiadam, próbuję coś tutaj posiać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle. Sznurków jeszcze pełno po obórniku sprzed chyba, sprzed chyba dwóch lat. Siadam i zobaczymy. Próbujemy. Trzeba pamiętać, żeby za wysoko nie podnosić, bo mi nie wiem, czy widać ta, ten pręt. Lampę mi tutaj rozwali

Be the greatest, everybody on the fake shit. I look around, I feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing, sold out shows her a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all so this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose that fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. like I'm losing my mind. Please lord give me a jeszcze trochę tych nasion zostało. Myślę, że około 10 kg. Tutaj powinno jeszcze być, bo sobie powinno być 12 na hektar. No to tutaj liczmy jakieś. 70 arów mniej więcej jest yy, no, będzie 70 arów. No, to szybka matematyka to jest 7, jakieś 8,5 kg. Powiedzmy, plus minus jakiś błąd, no to zdyżka powinna zostać. No i jest tutaj jeszcze tego badziewia, można powiedzieć, ale już czas gonił. Jak wyszło, tak wyszło. Zobaczymy za jakieś 5-7 dni, może dłużej. Chyba, że jakiś deszczek padnie w międzyczasie i coś może tutaj podleje zobaczymy w każdym razie pole już obsiane pole jest obsiane Pole jest obsiane sprzęt się ukurzył To jest bardzo ciekawe bo zresztą widzieliście na... przed chwilą jak się tutaj kurzyło a... U rodziców obok, no nie można wjechać, i to mniejszym sprzętem, że to jest coś niesamowitego. Dobra, tak czy siak kończę, póki tutaj jeszcze mam baterii troszeczkę kończę. No, cóż, cóż, jeżeli chodzi o sam proces siania, jestem zadowolony. Jestem zadowolony, sprzęt się sprawdził, coś tam ubyło, znaczy się gdzieś te nasiona musiały się podziać, prawda? Mam nadzieję, że się podziały tutaj, a nie gdzieś po drodze. Tak czy siak, to jadę jeszcze tam u rodziców. Jadę jeszcze tam u rodziców. Mały pasek jest do obsiania. Też właśnie facelium. Tam się akurat da wjechać. I, I cóż, no i chowam to. Chowam ten sprzęt. Na razie mi nie będzie potrzebny. A co tutaj będzie obok tych drzewek, to się jeszcze zobaczy. Może jakiegoś ziemniaka posadzę. Drugie podejście sobie. Zobaczymy. Tak czy siak, ja. Po zakończonym siebie się z Wami żegnam. Sprzęt na moje oko się spisał bardzo dobrze. Czy wszystko zostało wysiane? To się okaże za powiedzmy jakiś tydzień, dwa. Jak zaczną wzrastać rośliny. Dobra, to ja się z Wami żegnam tym widokiem nowego nabytku. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Kiedy? Nie wiem. Na razie.